Cześć, z tej strony Karol. Witam Was w nowej serii na tym kanale. Już drugi odcinek w tym dniu. Tak, ta seria nazywa się Życie Owczarka. Właśnie zaczynamy z bazy wojskowej. Musimy stąd wyjść. I pierwszym celem naszego owczarka jest wbiegnięcie do Los Santos. Dokładnie tutaj. Dokładnie tutaj. Ci przybiegł do Los Santos. Niestety nie mamy mapy, więc tak będziemy się posługiwać tą mapą. Dobrze, więc idziemy. Raczej biegniemy. Dobrze, teraz musimy iść. Słuchajcie. Tam, gdzie jest droga. Ciekawe, czy ja dobrze idę. Tak, tylko to wejście jest z bazy wojskowej. Czekaj, bo tutaj jest jakiś skręt. Coś. Gdzieś źle się orientowałem. A teraz? Tu, słuchajcie, to jest. A czekajcie, muszę poprawić kamerę. Już kamera została poprawiona. Więc idziemy dalej. Okej. Zaczynamy na całkowitym odludziu prawie, bo oczywiście nikt obok bazy wojskowej nie stoi. Podążajmy tą drogą, tą dróżką. Dobrze, więc sobie tak biegniemy, biegniemy. Ja wam to utnę, aż w końcu będziemy na drodze. Słuchajcie, nie wiem, co mam zrobić, bo utknąłem właśnie. Więc nie wiem, co mam zrobić niestety. A już wiem. Dobrze. To ja wam to utnę. Widzimy się, jak już będziemy. No. Cześć, już właśnie z tego wyszłem. Jeszcze szybciej by mi to zajęło, tylko musiałem poprawić kamerę. Już sobie biegniemy. Ja wam to oczywiście utnę.
Słuchajcie, myślę, że już życie owczarka już na razie kończymy już pierwszy odcinek, bo niestety kamera już się rozładowuje i już jest niestabilna, widzicie. No to kończymy, ale za to będzie maraton w piątek, w czwartek i piątek będzie życie owczarka. Obiecuję wam to. Narka. Oczywiście zostawcie subka i dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. I zostawcie lajka pod tym filmem. Narka, widzimy się w kolejnym filmie.